I zapraszamy do ostatniej konkurencji. Będzie to bieg z wodą. Proszę o kubeczek nowy. Zacięta walka. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Zawodnicy wszyscy skończyli konkurencję. Zapraszam jury do pomiaru wody.
14 centymetrów.
14 centymetrów wodu. Smolarzyny. Wynik
11 centymetrów.
11 centymetrów. Sołectwo Kopanie.
Tutaj mamy 12 centymetrów.
12 centymetrów. I Żołynia.
13,5.
13,5 centymetra. Brawa!
Szanowni Państwo, pierwsze miejsce Brzuza Stadnicka, 14 cm i 3 punkty. Brawo! Drugie miejsce Kopanie, 12 cm i 2 punkty. Przepraszam, oj, przepraszam najmocniej. Drugie miejsce Żołynia, Żołynia 13,5 cm, 2 punkty. Żołynia 2 punkty. I trzecie miejsce Kopanie, 12 cm, 1 punkt.
Sprawdzasz od razu.
Smolarzyny tym razem bez punktu.
1, test, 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 test.
Gratulujemy.
1, 1, 1, 1.
Dziękujemy bardzo.